Cześć wszystkim i witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore. Ten odcinek zaczynamy trochę nietypowo, bo jesteśmy na kopii naszego świata hardcore i jestem tu tylko po to, żeby sobie wyznaczyć spawn chunki, co jak widzicie właśnie teraz zrobiłem. Wszystko to, co jest wewnątrz tego wyznaczonego obszaru, to są spawn chunki, które są Entity Processing. To oznacza, że przetwarzają byty. Zmniejszę sobie render distance, bo coś klatkuje. O. A te, te tutaj chunki na obwodzie, na obwodzie są non-entity processing, co oznacza, że nie przetwarzają bytów. Tym razem nie będą nas interesowały same spawn chunki, tak jak to było przy farmie żelaza. Będzie nas interesowała granica pomiędzy chunkami entity processing a non-entity processing. Jak widzicie, tutaj mamy chunki sześć dziewięć minus sześć do sześć dziewięć minus osiem, co oznacza, że granica naszych chunków Entity Processing jest na, jest na linii chunków sześć, sześć przy x. Więc to od razu sobie zapiszę, bo to będzie bardzo ważna informacja. To jest nasza pierwsza linia. Druga linia jest na pięć i to jest Non-Entity Processing. To myślę, że zbudujemy to sobie na przykład w tym chunku. To jest w miarę płasko, mamy też miejsce na, na ogarnianie sobie rzeczy i, i powinno być to w miarę na wprost od naszej bazy. No, no tak, tam jest nasza baza, to tutaj będzie myślę, że bardzo dobre miejsce, żeby to zrobić. Więc w tym przypadku zapiszę sobie dokładniejsze koordynaty tego chunku. Dobrze, jesteśmy już na naszym świecie hardcore. Pamiętacie, kiedy na początku, na początku w ogóle całej serii mówiłem wam, że będziemy zbierać wełnę? Może się przydać do późniejszych projektów z wieśniakami? No teraz jest ten dzień, kiedy właśnie wełna będzie po prostu kluczem. Więc czas wziąć nożyce. Chodźcie, chodźcie. O właśnie. Trzeba będzie zdobyć e, siedemdziesiąt dwa razy trzy. Jest to dwieście szesnaście wełny, czyli ile staków? E, no powiedzmy trzy i pół staka wełny. Dobrze, mamy staki dwadzieścia jeden wełny. E, I powiem wam że, szczerze, że nie jest to dużo. Co mnie dość niepokoi, biorąc pod uwagę to, że chciałbym zdobyć trzy staki. Więc może dobrym pomysłem będzie strzyżenie też tych owiec. Więc poszedłem na spacer po okolicy, no i strzygłem wszystkie owce, które tylko widziałem. Powiem wam, że było to bardzo odprężające zajęcie. Przy okazji poznałem lepiej naszą okolicę. Powiem wam, że naprawdę fajnie to wygląda. Na tej jednej wyprawie udało mi się zebrać właściwie prawie całą wełnę, której potrzebowaliśmy. Więc myślę, że była bardzo, bardzo udana. Jako taki dodatek zdobyłem kota.
O, proszę bardzo, mamy kota. Tutaj mamy naszą całą wełnę na projekt. Tu będziemy mieli całe drewno na projekt. A, wspominałem wam, że kupiłem sześć staków chleba od farmera. To trzeba wszystko tutaj schować. To skoro już teraz mamy wszystkie nasze, wszystkie nasze rzeczy, to jeszcze chciałbym zdobyć sobie Unbreaking. I żeby zdobyć Unbreaking, to potrzebujemy zrobić po prostu nowego wieśniaka. Dodatkowo co jeszcze chciałbym zrobić, to odrobinę fajerwerek. Bo jak pójdziemy do endu, i to jeszcze będzie w tym odcinku, to będziemy musieli, to znaczy nie będziemy musieli, ale warto by mieć ze sobą fajerwerki. Jak znajdziemy elytrę, to od razu będziemy wracać do normalnego świata. Riptide dwa, no proszę pana. Uff. Uuu, F i piątka. Wiecie co? Chyba i tak weźmiemy Unbreaking. Potrzebujemy Unbreaking trzy. I tego będziemy się trzymać.
One eternity later.
Wow, Unbreaking trzy, super. Czas wrócić do endu i ogarnąć elytrę, ale teraz sobie właśnie zdałem sprawę, że idę do endu bez bloków. <laughs> Aha, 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 prawie bym zapomniał najważniejszego. Tego wszystkiego. No. Teraz możemy iść. Więc ja się z wami widzę, kiedy już dojdę na miejsce i będę sobie w endzie. No dobrze, chodźmy. Może powinienem wykopać sobie jakąś ścieżkę. Chodźmy. Render distance trzydzieści dwa. I zobaczmy. Jest! To jest koniec naszej podróży.
<laughs> Jest! Bardzo dobrze, że zwiększyłem render distance. Dobrze, jesteśmy na solidnej masie lądu. Czas wejść do miasta. Wejść do miasta i zgarnąć sobie e, parę shulkerów e, i elytrę. Mamy już dwa shulker shelle, co znaczy, że skraftujemy sobie nasz pierwszy shulker box, e, gdzie wrzucimy sobie jakieś niepotrzebne rzeczy. Najlepiej było, gdyby jakiś shulker nas, o, właśnie w tym momencie trafił. Postajemy sobie nad tym, dopóki nas kolejny nie trafi. No, szybciej. Dziękuję. Teraz możemy sobie tutaj stanąć i wylać wodę. To jest nasza strategia. Więc możemy sobie spokojnie do nich strzelać. Oni nam nic nie zrobią. Jedyne co, możemy się udusić. Super. I czas zabić shulkera tutaj. I mamy elytrę. Łącznie z diamentami i bardzo dobrym hełmem. Taki hełm jest naprawdę dobry. Słabymi rzeczami. Feather Falling cztery, Frostwalker dwa. <laughs> Ciekawe, bardzo ciekawe. To i to. Elytra, Unbreaking trzy, Mending i możemy lecieć. <laughs> I możemy lecieć. Jesteśmy dobrze wykitowani. To można odłożyć wszystko do skrzynki. I teraz możemy, możemy sobie w stylu odlecieć do domu. Huhu. O, jak ty, jakie to jest dobre uczucie. <laughs> O, i proszę. Jesteśmy na miejscu. Hop. I jesteśmy w domu. Shulker boxy możemy sobie trzymać na przykład na tej ścianie. Od razu sobie skraftujemy dodatkowe. I oczywiście jeden z nich weźmiemy na nasz projekt. Skrzynkę projektową lubię mieć albo na czarno, albo na czerwono. Tym razem możemy zrobić sobie na czarno. I potrzebujemy tego wszystkiego i tego. No i cały ten chleb. Ciach. Będziemy potrzebowali jakiegoś ładnego materiału, bo ten projekt będzie już bardziej trwały, więc chciałbym się w miarę postarać. Więc yy, najlepiej chyba będzie wziąć sobie kilof nasz Silk Touchem. No i jest ok kilof z Silk Touchem. Jakbyśmy później chcieli, to wrzucimy sobie tu jeszcze jedno F I cztery albo F I pięć. No i będziemy mieli wtedy najlepszy kilof z Silk Touchem. Na razie myślę, że nie jest to potrzebne. Yy, chodźmy kopać. O, nie mam pochodni. Hmm, nie mam pochodni. To jest przypał. Może ogarniemy sobie jakieś yy, naziemne źródło kamienia. Dobra, tyle wystarczy. To nie jest bardzo aż tak yy, masywny projekt. Mamy tutaj bagno, więc można by można by od razu ogarnąć sobie parę, parę slime'ów, co było bardzo fajne. Poczekamy, aż zaczną się respić moby. No i poszukamy sobie slime'ów. Chciałbym zdobyć tylko trochę, żeby móc zacząć jakieś redstone'owe rzeczy w ogóle robić. Dobra. Zagarniemy ze sobą slime'a. Wow, aż dwa slimy. To trzeba wykorzystać. Tu jakiś utopiec? O. U, tu mamy jeszcze jednego slime'a. To sobie też to... Też go ogarniemy. U, ile tam rzeczy.
Dobra. Mamy stack slime balli i tyle nam wystarczy. Nie mam zamiaru tutaj dalej tkwić i narażać swojego życia. Od razu wymienimy sobie hełm, bo pamiętam, że miałem tam... O właśnie, Prot cztery, Unbreaking trzy, Aqua Affinity. Na ten sobie damy Mending. Aqua Affinity. Chciałbym jeszcze Respi na to dać. Więc Mendingu na razie nie daję, ale... Ale oczywiście można sobie to ubrać, tak. Jest dobry hełm, naprawdę. Myślałem nad tym, żeby zrobić coś ciekawego z tym piecem, ale jeszcze wam nie będę o tym mówił. Myślę, że może być dość ciekawe. Powinno wam się spodobać. I w sumie fajnie by też mieć instant hapki dwa. Dobrze, lecimy sobie na miejsce. Jesteśmy na miejscu, więc tutaj postawi-, postawimy sobie crafting, żebym wiedział, że to jest ten chunk. Dobra, więc lecimy teraz z powrotem do bazy. Weźmiemy nasz project box. W sumie warto by jeszcze wziąć trochę szkła ze sobą. Ciach. Ciach. No i oczywiście ciach. O, dziękuję. Tego właśnie mi było potrzeba. Ten trade uratuje mi życie. Fortuna trzy. Bardzo dobry wieśniak w sumie. Kupiłem sobie jedną fortunę, bo dlaczego nie? Jest bardzo dobry enchant. Teraz gdzie jest ten chunk? Tutaj gdzieś. No, tak, tutaj. O, to, że te itemy się nie zdespawnowały, to jest bardzo dobry znak. To znaczy, że chunki nie są entity processing, czyli dokładnie tak jak chcieliśmy. Ale projektem zajmiemy się dopiero w kolejnym odcinku, więc jeśli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji, żebyś wiedział, kiedy będzie kolejny odcinek. A ja się z Wami na razie żegnam. Cześć!